I w absolutnie wiosennym nastroju, czyli moi drodzy, wiosna już czyni cuda. Witam was wszystkich serdecznie w naszym programie Kręcioła. Witam ja oraz mój przyjaciel z Zurychu. Będzie razem z nami, a ja już zapowiadam pierwszy program, czyli oglądajcie przez cały tydzień program O T V, ale pamiętajcie, my wam zapowiadamy programy premierowe. Program premierowy pierwszy, czyli jak zwykle Złoty Bączek. Złoty Bączek, który się powoli zbliża do finałowego grania. Pierwszy, drugi dzień sierpnia wręczamy Złoty Bączek zespołowi, który zdobędzie wasze wszystkie największe głosy. Notowania na końcu programu, a my między innymi zapraszamy na dwudziestolecie zespołu Big Cyc. Zespół Big Cyc jak proletariat zajmuje dużo miejsca w kadrze, aż tyle, ale my was zapraszamy do zespołu yy, Hard Rock Cafe. To nie jest zespół kawiarni, to jest jednak knajpa rockowa, ale tam zespół Big Cyc zagrał. Godzina siedemnasta, zapraszamy do Złotego Bączka. Witam was serdecznie z moją ogromną ferajną przyjaciół i zdarzeń.
Witamy wszystkich widzów O T V, zapraszamy na koncert zespołu Big Cyc do Hard Rock Cafe w Warszawie. Bądźcie z nami.
E, niestety, niestety nie zagramy piosenek Szazy, ale za to zagramy piosenki Rynkowskiego.
No chodźcie, były coś łupie. Chodźcie z nami. Skiba wtedy właśnie spał, kiedy my oglądaliśmy telewizję O T V. To mówiliśmy my, Big Cyc. To wy jesteście Big Cyc. O, nie.
A my jesteśmy...
A my jesteśmy My jesteśmy widzami O T V.
widzowie O T V.
Oczywiście muzycznie ciąg dalszy, moi drodzy, Poland Rock, czyli Jurek Owsiak grzebie w naszych remamentach muzycznych. Ja już teraz zapowiadam. Yy, pierwsza seria Poland Rocków powoli się kończy, zaczniemy drugą serię, a więc jeszcze bardziej zagłębiamy się w nasze archiwa, a póki co między innymi Sztywny Pal Azji, między innymi zespół Nikt, między innymi zespół Habakuk, czyli piątek, godzina dziewiętnasta, premierowy program pod tytułem, wszyscy powtarzamy, Poland Rock.
Podobno pomagasz nieść ciężar, wszystkiego nie śmieci o tak. Podobno mieszkasz tak blisko, najbliżej jak tylko się da. Posłuchaj jeszcze raz, o, to wieje wiatr, oddaję ci swój czas i czekam na znak. Hej, hej, niezwyciężony, hej, hej, poznać się daj. Hej, hej, niezwyciężony, hej, hej, wstawaj i walcz.
Miasta bandyckiej miłości, w tym miejscu pulsuje rasta i chuligani są najgorsi. Jesteśmy ze świętego miasta, święty szczyt, medali karze mówią basta. Święty szczyt, jesteśmy z jednego ciasta, święty szczyt.
A jak lato, to oczywiście nasze podróże po Polsce zupełnie fantastyczne z naszymi wolontariuszami, czyli instruktorami programu Ratujemy, Uczymy Ratować. To jest coś niesamowitego, że przez cały czas odwiedzamy szkołę. Nauczyciele bardzo przyjaźni, bardzo fantastycznie się z nami witają. Chcielibyśmy, aby wszyscy moi przyjaciele tak samo uczyli pierwszej pomocy, ale część z nich nawet robi kłopot z tą pierwszą pomocą. Nie mówimy teraz o nikim, mówimy o tym, że Ratujemy, Uczymy Ratować śmiga po całej Polsce. Środa, godzina dziewiętnasta trzydzieści, program nie tylko dla nauczycieli.
Ponieważ zwykle pod koniec szkolenia, znaczy pod koniec szkolenia będzie egzamin teoretyczny. No to wpadliśmy dzisiaj na taki pomysł, żeby pójść na rękę nauczycielom, że zamiast egzaminu na, na początku można tutaj wykonać przewrót w przód i egzamin jest zaliczony.
Proszę, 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 No wiesz, ja też wolę jednak, jednak przewrót w przód niż egzamin.
Witam serdecznie z Białegostoku. Mamy tutaj białostoczanina, który zaraz odpowie nam na kilka pytań. Po pierwsze, jak masz na imię?
Piotrek.
To jest Piotrek. E, powiedz mi, skąd się wzięła nazwa Białystok?
Nazwa Białystok? Eee, nie, właśnie musiał właśnie, jakby pan spotkał kogoś starszego, na pewno pan by wyjaśnił.
Ogólnie nie jestem z Białegostoku, ale studiuję tutaj.
Okej, a może słyszałeś, skąd się wzięła nazwa Białystok?
No, przypuszczam, że założono to miasto na stoku białym i właśnie z tego się to wszystko wzięło.
Skąd się wzięła nazwa Białystok?
Do Białegostoku, ale
A gdzie, gdzie znaleźć ten Białystok? Pani jest z Białegostoku.
Nie?
Nie?
Nie.
A to może pani będzie wiedziała, skąd się wzięła nazwa Białystok?
Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, dlatego nie będę kłamać.
Okej, dobra. Czy zna się na udzielaniu pierwszej pomocy?
Eee, tak.
Tak? To, To ile jest uciśnięcia, ile oddechu?
Tak. Ile uciśnięcia, ile oddechów? O Boże, to było tak dawno temu, że już nie pamiętam.